Obsidian Flames. To jest ETB, które dzisiaj na moim zakurzonym pięknie stoliczku i zakurzonym pięknie monitorze będę otwierać, żeby zobaczyć, dlaczego wszyscy trafiają Charizardy, a ja Charizardów nie trafiam. Bo na pewno na tym filmie nie zobaczycie żadnego Charizarda, to wam gwarantuję, że tutaj go na pewno nie będzie. Ale zobaczycie, jakie można mieć nieszczęście w otwieraniu kart Pokémon, widząc ten piękny, nieotwarty, nierozpakowany jeszcze ETB z tą bardzo ładną promką tego tutaj o Charmandera, która moim zdaniem wygląda świetnie. Tak więc zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego filmu, w którym pokazuję Wam, jak <laughs> można mieć wielkie nieszczęście w otwieraniu kart Pokémon. Pod tym nowym, bardzo dziwnym, ciekawym kątem, pod którym testuję teraz, bo mi jest na razie najwygodniej, żeby po prostu nakręcić Wam film. Trzymajcie kciuki, żeby nie było tutaj Charizarda, bo ja wiem, że na pewno nie będzie. Zobaczmy w takim razie, co nas czeka w tym ETB. To jest znak. Skoro książeczka jest krzywo, a, bo ona jest taka wyższa, dobra, to to jest znak. Tutaj oczywiście w środku są różne graficzki, ja tego nigdy nie rozrywam, znam ludzi, którzy to rozrywają. Tu nic nie ma żadnego znaczenia, jedyne znaczenie ma tak naprawdę ta karta, ewentualnie jeszcze znaczenie może mieć ta karta. Tych kart tutaj nie zobaczymy, tak więc nara. No i Obsidian Flames. Co my tu mamy w środku? Same cuda, mianowicie koszuleczki, znaczy przepraszam, przekładeczki. Bardzo fajne, one się tutaj tak mienią tym płomieniem. Fajnie to wygląda. W ogóle sam ten ETB też się mieni takim płomieniem i moim zdaniem to wygląda całkiem spoko. Standardowe energie. Promka. Może promkę pokażę bliżej tutaj ładnie. Cyk. Promka z Charmanderem, bardzo fajna. Nawet jak tak teraz patrzę i tutaj cyk. Jak tak teraz patrzę, to jest oczywiście krzywo przycięta, ale i tak jest bardzo ładna. Potem tu jest kot. Poliki, też moim zdaniem bardzo ładne, z Charmanderem. Takie proste, ale jednocześnie jakby ładne designowo. Oczywiście nie używamy tych, bo one są do dupy, bo są tutaj nie takie ładnie przejrzyste, tylko lekko mleczne. Zestaw znaczników, bardzo ładne są te nowe znaczniki, bardzo mi się podobają. Oraz kostki. Nie rozumiem, dlaczego nie ma zastosowanych już kostek w takim samym kolorze jak ta główna kostka. No, bywały lepsze zdecydowanie kosteczki. No i boostery.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i tylko jeden z Charizardem. Ależ się trafiło. Sam wybierałem tego ETB, więc sam będę sobie winny braku Charizarda. Wszyscy otwierają, wszyscy te Charizardy mają, a ja nie będę mieć. I teraz udowodnię wam to, że nie będę mieć Charizarda. Uwaga, otwieramy pierwszy booster. Ten z Charizardem na samym początku. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Magneton, Tympole, Heatmor, Lillipup, Oinkologne, Letter of Encouragement, Chandelure, Tympole, Tynamo i Togekiss. Cóż, tak jak mówiłem, brak Charizarda. Nawet brak czegokolwiek, jakby nie patrzeć. Pierwszy booster. Drugi. Pyk. Baltoy, Finizen, Larvesta, Fungus, Mawile, Bouffalant, Crabominable, Rockruff, Arcadet. <laughs> Muszę zedytować chyba film nowo teraz. No cóż, dobra, to jest Charizard ex, którego się totalnie tutaj nie spodziewałem w ogóle. To jest ten, którego wszyscy dropią, tak więc chciałbym tutaj coś skomentować, ale chyba nie ma sensu. Zostawmy go tam, po prostu niech będzie. Tak, czyli nie... Jaki to był booster? To był booster z tym. Boże, to jest Tyranitar? Może zapomniałem już z tego wszystkiego, on się nazywa. Tyranitar chyba. No dobra, no to okej, to nie wiem, co teraz więcej powiedzieć. To już ten unboxing nie ma sensu w drugim boosterze Charizard. Rockruff, Wiglett, Shuckle, Bisharp, Bouffalant, Crabominable, Kingambit, Combee, wow! PJ. Bardzo chciałem tą kartę, bardzo mi się podoba w ogóle. I Koraidon, ulala, Koraidon X. I czy to jest przedruk tego Koraidona, który był wcześniej z tego setu podstawowego Scarlet i Violet? On ma chyba te same ataki? Nie pamiętam, nie jestem pewien. No fajnie, okej. Czyli tu już nic więcej ciekawego nie będzie. Electric, Larvitar, Magnemite, Eevee, Mawile, Bouffalant znowuż, Crabominable znowuż, Combee, Sinistea, Entei. Uuu, Entei i koniec.
A się PJ trafił. Bardzo ładnie wygląda w ogóle ten art. On jest taki czysty i świecący. Nie spodziewałem się. Toxel, Arcadet, Pawniard, Sinistea, Linoone, Darmanitan, Dartrix, Gloom, Cubchoo i kolejny Togekiss, to już jest drugi. I ten na szczęście jest ok przycięty, więc spoko. Wydawało mi się, że będzie dużo gorzej. Pyk. I kolejny booster. Rowlet, Baltoy, Finizen, Larvesta, Chandelure, Patrol Cup. To jest chyba pierwszy trainer albo drugi, który się tutaj trafił. Strasznie mało trainerów teraz było. Bellossom, Tympole, Tynamo i Claydol. Bidnie. No to już ostatnie trzy boostery, tak? Więc to już też nie ma na co liczyć. Charizard, to jest nieprawdopodobne. I uwaga, Buizel, Bonsweet, Magnemite, Larvesta, Bronzong, Beartic, Charmeleon, Houndour, Togepi, Scizor. A tutaj to tak mało tych... Aha. Ej, a tutaj była tylko jedna świecąca? Miały być dwie, oszukali mnie. Zawsze były dwie, nie spodziewałem się. A nie, przepraszam, ten Houndour ma takie bardzo, ale to bardzo słabe świecenie, prawie że w ogóle, a powinien mieć świecenie. To jest rodzaj dla mnie błędu. Ja sobie to sprawdzę dokładnie, będzie o czym pisać. Czy no w porównaniu, najlepsze jest to, że tutaj też widać te oznaczenia, że powinno się świecić, ale w porównaniu z tym Togepim, to ten Houndour się w ogóle nie świeci. No cóż, będzie ciekawy artykuł z tego, w jaki sposób kontrola jakości znowu zawiodła karciance Pokémon. Charmander, chyba w ogóle pierwszy Charmander. Dratini, Oddish, Swablu, Lycanroc, Probopass, Vengeful Punch, jeden z niższych trainerów, Dartrix, Cryogonal i kolejny trzeci Togekiss. I ostatni booster. Cóż my tutaj mamy w tym ostatnim boosterze? Combee, Varoom, Larvitar, Cleffa, Armarouge, Amoonguss, Seismitoad, Litwick, Bellibolt i Thundurus. Czyli z całego ETB wypadło coś, co w ogóle nie miało wypaść od samego początku. Koraidon. Cyk, proszę cię tu ładniej, Koraidon. Bardzo ładny PJ. W wersji tym Alternate Art. No i cóż, no i pan, którego się nikt nie spodziewał, Charizard X Tera Dark.
Chciałem coś powiedzieć, ale chyba już nie ma sensu. Po drugim boosterze można było, w sumie po trzecim boosterze można było już nie <laughs> oglądać tego filmu, tak więc przepraszam, że straciłem wasz czas. Ale nic, zapraszam do oglądania o kolejnych innych moich filmów na temat karcianki, a ja idę zrobić coś ze sobą. Trzymajcie się, cześć!